Kto jest z Łabuń? Ręka do góry. Witam wszystkich. Dzisiaj będzie kolejny nowy nabytek, który jest mi potrzebny do, do fasoli. O, taka nieduża rzecz. Znaczy nieduża, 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 tylko że nie, nie jakaś tam, nie jest skomplikowana, nie jakaś tam droga. Zaraz zobaczycie. O, zaraz dojeżdżam. Mam jeszcze, nie wiem, półtora kilometra. I zaraz zobaczycie, zaraz wam pokażę, co to będzie. Zaraz wyprzedzimy sobie najsłynniejszy ciągnik polskiego rolnika. A. <laughs> No, zapomniałem dodać, że ta miejscowość to Barchaczów. Barchaczów. Niedaleko mnie, bo pięćdziesiąt kilometrów tylko musiałem po to jechać.
Za czterysta metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
O, no to wyszukujemy tego miejsca docelowego. Zaraz zobaczymy. To będzie jakiś skład, czy co? Nie wiem. O, jest tutaj jakiś skład. No, tutaj mamy jeszcze jakąś pszenicę, sadkę niewykoszoną. A tutaj nowy nabytek. Zestaw małego majsterkowicza. Co to jest? Zgrabiarka pięciogwiazdowa na przedni tuz ciągnika. Już jest przystosowana na przedni tuz. No, fajny, fajny zestaw do, dla majsterkowicza. Już, już Magda mówiła, że ona lubi takie składanki, więc ona to będzie składać. No, zobaczymy. No. Będzie film ze składania i jak to działa. No, tutaj mamy tutaj mamy firmę, skąd kupiłem. Nie wiem, czy oni to tam robią, czy nie. Nie pytałem. Tylko zapłaciłem, za, załadowaliśmy to i, i lecę do domu, mam jeszcze robotę. A zaraz tutaj chyba będzie jakaś burza. No, jesteśmy tutaj gmina Sitno, tam znak. E, znak gmina Sitno. No i tutaj Łabunie. Tak to wygląda.
No. Także zapraszam do odcinka ze składania tego, a później z pracy tym ustrojstwem. No a jeszcze, jeszcze jedna, jeszcze jedna e, nietypowa, e, nietypowy będzie film. Z... A zresztą to zobaczycie. Potrzymam was w niepewności. Z małym John Deere'kiem, o. Trzymajcie się, na razie, cześć.